Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak daję wody królikom. Tutaj mam jeden pojemniczek, a tam jest taka reszta. Dobra, ja zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, ja już sobie wlałem wody w te. I teraz rozdajemy. Tylko uważać trzeba tylko, żeby teraz nie wylać. O. Przepraszam, że będę tak kiźdał tą kamerką, ale samiczka sobie pije. Można nawet otworzyć jej trochę. Następnie to wody. O. Tam ma, ta pije. Teraz to. To na razie samiczka może i nie chce. Nie chce, oj, nie chce jej się pić. Samczyk pije sobie. Teraz to sobie otworzę, bo tutaj jest ciężej. Dobra. Samiczka też sobie jeszcze pije. Teraz tu. Samiczka NC. Dobra, to chodź, chodź, chodź. Nie. <clears throat> Teraz daję im w takich właśnie oto takich karmidełkach. No takich o. O, teraz sobie piję. Nie, nigdy nie piła z takiego. Ta już zaczynała. A ta już chyba się napiła. Dobra, teraz do miniaturek. Tutaj sobie postawię. Ta samiczka sobie dostanie pić. Teraz piję. Lekko jej zamknę.
Teraz ta samiczka też trochę, niech się trochę napije. Dobra, ja zaraz jak zrobię krótkie cięcie. Dobra, ja już wróciłem. <clears throat> Teraz sobie weźmiemy tej samicy, bo to już samica trochę wypiła. Nie za dużo, ale wypiła. Dostały teraz jabłka i dostawały teraz jabłka i trochę pewnie się napiły. O, samczyka napoimy. Niech pije. Samczyk też pije tutaj. Sypniemy. I samiczka już chyba trochę piła. No ale też jej trochę ten damy. Tutaj samiczka też trochę wypiła. Niech pije, no dobra. U mnie padał śnieg, co widzicie. Ale ogólnie on jest teraz taki lepki, bo przez 2 dni padał, a potem stał się taki lepki. Ja już sobie go odśnieżałem trochę wczoraj. Ty można zobaczyć. Lepi się normalnie. O. Lepi się bez niczego. Tutaj samiczka piła. Już. Samiczka też tutaj piła. Ładna samiczka. Będzie do rozpłodu tak gdzieś w marcu. Będę im ją zakacał z tym samcem NC i samiczkę NC. No, tutaj wam jeszcze powiem jedną informację. Co do tego pudełeczka. O Jezu, ciężkie, bardzo ciężkie. Sobie otworzę. O właśnie. I tu mamy kukurydzę. Sucha. Nic jej nie zamarzło, bo jakby mogło zamarść. Mam w takim kubełeczku. W kubełku takim. To jest ta kukurydza i ona ma mi starczyć tak gdzieś na... Nie na cały rok. No na pewno nie starczy na cały rok. Tak około na 5 miesięcy. Ja to mi bez niczego tam starczy, bo miałem dwa worki. Takie dwa worki sobie zamieniłem z sąsiadem. Dwa worki on mi dał, jak to się nazywa? On mi dał właśnie kukurydzę. Bo ja kukurydzy nie hoduję, nie sadzę. A ja mu dałem pszenicy.
No właśnie, to jest ten już koniec, o właśnie. Tutaj mam jeszcze zrobione mieszanki zbożowe. To jak możecie zauważyć, to jest granulat. A to już jest tak, że to jest taka większa część, bo tutaj jeszcze mam w takim czarnym pudełeczku. Tu i zrobioną mam mieszankę tu z tym granulatem. Jeszcze tyle granulatu mi zostało. Miałem 10 kilo. No właśnie, tam poidełka, już ich nawet nie wyciągałem. Teraz niech siedzą, niech jak będziecie ociepli się, to dopiero im dam. No właśnie. To jak widzicie. O, już tutaj trochę napiła się. I dzisiaj im też dam granulatu. I tak, jeszcze jedna informacja, że nie będę wstawiał filmików dwa razy w tygodniu. Filmiki będą się ukazywać raz w tygodniu. Nie wiem o jakiej tam porze. Nie, no chyba o, no tak gdzieś w soboty. Bo w piątki w ogóle się nie wyrabiam, bo muszę wyprzątać u królików i tak dalej. Jeszcze przyjdę ze szkoły i od razu muszę zjeść obiad i iść do królików uprzątać. I się nie wyrabiam z tymi filmikami. To tak gdzieś w soboty będę, jak teraz na przykład, teraz jest sobota i ja wstawiam wam ten filmik i one będą się tak, no, ukazywać w soboty. O godzinie różnie, różnie będą, jeśli będę w gościach, no to na pewno i będą się ukazywać inaczej, nie? I tak, o, tutaj woda. Dobra. No to subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, no to cześć.